Co tygrysy lubią najbardziej? To chyba jasne. Przedstawiam wam mega topkę animców, gdzie króluje fanserwis. Kolejność zależy od tego, ile dobra i w jakiej formie zostało nam podane oraz jaki poziom prezentowała przedstawiona fabuła, bo jak wiecie, z tym bywa bardzo różnie. Zaczynajmy. Miejsce 50. Shuffle. Miejsce 49. Infinite Stratos. Miejsce 48. Ichiban Ushiro no Daimao. Miejsce 47. Hoshizora e Kakaru Hashi. Miejsce 46. Date A Live. Miejsce 45. Shimoneta. Miejsce 44. Ai Yori Aoshi. Miejsce 43. Sankarea. Miejsce 42. Dumbbell. Miejsce 41. Yuragi Sono Yunasan. Miejsce 40. Midara na Ao-chan. Miejsce 39. Yamada i Siedem Wiedźm. Miejsce 38. Oniai. Miejsce 37. Bokuben. Miejsce 36. Hyakka Ryoran. Miejsce 35. Trinity Seven. Miejsce 34. Nagaserete Airanto. Miejsce 33. Jitsu wa Watashi wa. Miejsce 32. Zero no Tsukaima. Miejsce 31. Ichigo Hyaku Pasento. Miejsce 30. Mahoromatic. Miejsce 29. Nisekoi. Miejsce 28. Dziewczyna do wynajęcia. Miejsce 27. Korewa Zombie Deska. Miejsce 26. Mayo Chiki. Miejsce 25. Love Hina. Miejsce 24. Midori Days. Miejsce 23. Sora no Otoshimono. Miejsce 22. Monmusu. Miejsce 21. Rakudai Kishi no Cavalry. Miejsce 20. Sekirei.
Miejsce 19. Haganai, nie mam wielu przyjaciół. Miejsce 18. Strike Witches. Miejsce 17. Onegai Twins. Miejsce 16. Onegai Teacher. Miejsce 15. Queen's Blade. Miejsce 14. Kulinarne pojedynki. Miejsce 13. Seikon no Qwaser. Miejsce 12. To Loveru. Miejsce 11. Hagure Yusha no Estetica. Miejsce 10. Niepamięć Panny Zmierzchu. Miejsce 9. Ishuzoku Reviewers. Miejsce 8. Owoc Grisaii. Miejsce 7. Sposób na pięcioraczki. Miejsce 6. Prison School. A teraz przedstawię wam piątkę ecchi lub też haremówek, które oceniam najwyżej. Miejsce piąte. Kaminomi. Jaka dziewczyna jest najlepsza? Dziewczyna 2D. Kemia to gracz pasjonat tytułów romans visual novel. Jest wręcz wirtualnym bogiem uwodzenia. I ten tytuł okazał się gwoździem do trumny, bo pewna niekompetentna wysłanniczka zaświatów założyła mu na szyję obrożę i kazała polować na serca realnych dziewczyn. A co jeśli Kemia odmówi? Straci głowę. Kaminomi to świetna haremówka, gdzie niewiastom jest poświęcone bardzo dużo uwagi i każda jest traktowana indywidualnie. Miejsce czwarte. Jak wychować nudną dziewczynę? Tomoya Aki pewnego dnia spostrzega na wzgórzu piękną dziewczynę. Zdarzenie to inspiruje go do stworzenia gry visual novel. Niedługo później okazuje się, że owa piękna niewiasta jest jego koleżanką z klasy. Co on na to? Angażuje ją w projekt. Saekano to z jednej strony klasyczne ecchi, z drugiej idealna aseksualność głównego bohatera oraz liczne epickie sytuacje generowane przez dziewczyny naprawdę wyróżniają to anime z morza kosmatych komedii. Miejsce trzecie. High School of the Dead fanserwisem stoi, ale nie z powodu cycków znalazło się tak wysoko w zestawieniu. Projekty postaci są tu zwyczajnie brzydkie, wręcz odpychające. To akcja jest tym, czym broni się ta produkcja. Wszak mamy tu apokalipsę zombie, roztrzaskiwanie łbów żywych trupów i nieustanna walka o przetrwanie to główne zalety tego anime. A że jest tu fanserwis? No jest, ale nawet gdyby go nie było, anime świetnie dałoby sobie radę.
Miejsce drugie. High School Double D. Początek jest klasyczny, czyli mamy zboczonego nastolatka, który umiera, potem zmartwychwstaje i zbiera Pokemony, <clears throat> znaczy laseczki do haremu. Ale w DxD Issei wcale nie dostawał niewiast od tak. Chłopak musiał się postarać i każdą niewiastę zdobyć, przynajmniej na początku. Do tego fabuła okazała się być zaskakująco konkretna, łącząc w sobie akcję, fantasy i elementy nadnaturalne, zwłaszcza w pierwszych sezonach. Miejsce pierwsze. Kill la Kill. Oto ostateczny dowód, że zwariowana akcja, dobra fabuła i nieposkromny fanserwis mogą ze sobą współistnieć. Ryuko, podążając śladem zabójcy swojego ojca, trafia do pewnej dziwnej szkoły. Co znajduje na miejscu? O rety! Anime bierze wszystkie wypróbowane schematy i zagrania, podkręca je o 190%, a potem zabija nasz zdrowy rozsądek. Fanserwis, nagość, wyuzdanie i ani jednego gołego cycka? Zaraz, to tak się da? A da. Polecam Kill la Kill widzom zaawansowanym. Co sądzicie o liście? Zabrakło jakiejś kosmatej komedii? Czekam na komentarze. Do zobaczenia niebawem.